Się było tego domyśleć, gdy znaleźliśmy cię śpiącego przy trupie Lupino. Prawdziwy żartownik.
Moja rodzina. Chwila szczęścia uchwycona polaroidem. Sądziłem, że będzie trwać wiecznie, póki śmierć nas nie rozłączy. Nie chciałem o tym myśleć. Wtedy wydawało się, że to się nigdy nie wydarzyło. Ale oto złamałem swoją zasadę. Pomyślałem o tym. Strach był jak igła w mózgu, zimna i boleśnie przebijająca się do serca. Alex i ja mieliśmy kiedyś chwilę chwały. Towarzysze broni, najlepsza ekipa w policji i agencji. I takie tam głupoty o męskiej przyjaźni. Dałbym wszystko, aby mieć teraz jego wsparcie. Ale nie miałem tyle szczęścia. W ogóle nie miałem szczęścia. Michelle pracowała na pół etatu w biurze prokuratora okręgowego. Pamiętnik był otwarty na ostatnim wpisie dokonanym jej starannym charakterem pisma.
Na moje biurko trafiły wczoraj wojskowe akta. Valhalla? Zaraz. Czy to nie ma czasem związku z mitami skandynawskimi? Wikingowie? Próbowałam powiedzieć o tym Maxowi, ale był zajęty. To pewnie nic ważnego. Kurier musiał się pomylić.
Od tej chwili będę zawsze znajdował czas dla niej. Pusta obietnica. Było już na nią za późno. Przebudziłem się z koszmaru i w koszmarze. Mózg próbował rozsadzić mi głowę.
Max Payne. Masz fajne nazwisko.
A zabójca się uśmiechał.
Miło cię poznać. Jestem Franki Pałka Niagara.
Niagara? Bo gdy płaczesz, to wylewasz wodospad łez? On miał kij bejsbolowy, a ja byłem związany. Wkurzanie go było świetnym pomysłem.
Śmiech to zdrowie. Spójrz choćby na mnie. Uwielbiam kreskówki. Przemoc w kreskówkach to fascynująca sprawa. No, odpocznijmy chwilę, muszę się odlać i strzelić piwko w barze. Ale nie martw się, na pewno wrócę. A potem się policzymy.
Za przyjemności trzeba płacić, draniu. Wytoczył się z pomieszczenia, zamykając drzwi na klucz. Wszyscy popełniają błędy. Mój nie polegał na wkurzeniu zbira z pałką. I tak by mnie obił. Błędem było to, że zaufałem dziewczynie z bronią. Bezmyślnie uwziąłem się na pierwszego lepszego wrednego typa, jakiego znalazłem, a powinienem zainteresować się kimś wyżej, głową rodziny Punchinello. Jakoś nie mogłem wściekać się na Monę. Chyba miałem słabość do ładnych buzi.
Ale gdy ktoś traktuje twoją głowę kijem bejsbolowym, to trudno jest nie chować urazy. Zaciągnęli mnie do piwnic hotelu Jacka Lupino. Skopali mnie i pobili. Czułem się jak to krzesło, które właśnie połamałem. Franki zostawił swoją wizytówkę, komiks z kapitanem Pałkarzem, tuż obok kanału pełnego trupów.
Lepiej nie zadzieraj z kapitanem Pałkarzem. Nawet mój największy wróg, rowerowa dziewczyna, mdleje na sam mój widok. Aha!
Było ich tam wystarczająco dużo, żeby zawstydzić seryjnego zabójcę. Niebiescy przyjechali i odjechali. Pomazali podłogi kredą, a drzwi okleili żółtą taśmą. Gliniarze, którzy mieli pilnować tego miejsca, zostali zabici. Franki, jego chłopcy i ja mieliśmy hotel tylko dla siebie.
Zielona wiedźma. Szkoda, że jej nie słyszałeś, ale był wrzask, jak ją chłopcy dorwali, gdy próbowała rozwalić szefa. Oj, to kiepsko. Trójce? To gorsze od tego, co Franki robi z tą małpą na dole. Długo będzie umierać.
Mięśniak przy telefonie mówił o Monie. Trójca Punchinello nie była dobrą nowiną.
Ustalono, że wszystkie ofiary znalezione na terenie klubu Ragnarok to znani przestępcy, z których wielu miało we krwi znaczne ilości walkirii. Wiarygodne źródła twierdzą, że wśród zabitych jest także Max Payne, choć nie odnaleziono jeszcze jego ciała.
Wiarygodne źródła, czyli ktoś uznał, że ma mnie mafia i nie chciał, aby policja nadal węszyła. Dostaliby potem ciało w stanie ledwie umożliwiającym identyfikację i sprawa zostałaby zamknięta. Don Punchinello mógł być tym wiarygodnym źródłem informacji, tyle tylko, że miał nieaktualne informacje. Nie wystarczyło mu, że mnie wrobił. Chciał mnie jeszcze zabić. Było to dla niego tak ważne, że zostawił Frankiemu instrukcję na piśmie.
Max Payne musi zdechnąć jak pies za problemy, których narobił. Franki, wierzę, że zajmiesz się tą sprawą z należytą starannością.
Hotelowy bar był ostatnio dość popularny. Zgodnie z zapowiedzią Franki popijał tam piwo.
Jezu, jakim cudem się wydostałeś?
Znudziło mi się czekanie. Pomyślałem, że równie dobrze możemy dokończyć sprawę tutaj.
Dziękuję, dziękuję. Co za wspaniała publiczność! Masz już dosyć? Ale ja i tak nie bawię się z dziewczynami. To niesprawiedliwe!
Zaraz po wyjściu z hotelu zauważyłem, że śledzi mnie duży, czarny Mercedes. Widziałem już ten samochód. Wówczas był zwiastunem niezłych eksplozji. Władimir wrócił.
Już nie żyjesz, Max.
Może bym się zaśmiał, gdybym tylko pamiętał, jak się to robi. Co to ma być? Zabawa w policjantów i złodziei? Jak coś do mnie masz, to się ustaw w kolejce.
Spokojnie, kolego. Robisz karierę w wiadomościach, wiesz? Uzbrojony i niebezpieczny. <laughs> Mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia. Zawsze chciałem coś takiego powiedzieć.
To fałszywe oskarżenia, wrobili mnie.
To kwestia gustu. Na pewno masz powody, aby robić lub nie robić tego, czym się akurat zajmujesz. Chcesz mnie wysłuchać?
Słucham?